Siemano, siemano widzowie. W dzisiejszym odcinku będziemy wbijać peny na 10. rang. Wrzuciłem już film, jak wbijam 5. rang. Możecie sobie zobaczyć na moim kanale. A dzisiaj będziemy wbijać 10. rangę. Jak chcecie, żebym was... O, dobra. Już. Jak chcecie, żebym was dodał do znajomych w Brawl Stars, no musicie zostawić łapkę w górę, suba i napisać swój nick z Brawl Starsa. A ja lecę może gorącą strefę. Dobra nam Penny i Franka, a im Poco, ale lag. Czemu mam takie lagi? Już mam dobry internet. Utracono po... Aha. No widzicie widzowie, tak to jest z tym internetem. Dobra, gramy z powrotem. Ale tak laguje mi. Co się stało? Bo nie mam internetu. Chwilę, widzowie. Dobra. Musiałem ogarnąć internet. Widać, już mamy chyba runda wygrana. Więc lecimy dalej. Let's go! Tutaj mam Jackie i N. Dobra.
Na Jackie powinienem sobie dać radę. No i stoimy. Ten Hank dobrze gra. Myśli. Dobra, załatwiony. Jackie też chodzi bezmyślnie. Mą gadżetem wjechała. Dobra, tam bo leży. M jest trafiona. Ale ten Hank to jest totalna sigma. I tyle zrobił nam. Aha, i że to ja mam najlepszą akcję. No ale no wiadomo, gwiazdą gry nie jestem. 8 pasy. 102 pucharki. Będzie trzeba zmienić tą nazwę. Z Max Rank Shelly. Albo chociaż w sumie na razie Max Rank Shelly można plus Penny. My mamy 3%, a nie, jednak 6. Oni o wiele więcej, jak widać. Dobra. Teraz nasze 5 minut. Shade'a już nie ma. I zaraz też. Dobra. Dobrze. I już wygrywamy. Znaczy prowadzimy. Bo oczywiście jeszcze nie wygrywamy. Aj. Teraz zostaliśmy pokonani. Ale już lecimy dalej. Rzucę tutaj sobie ulta. Dobra, zdobyłem killa. Au!
No i wygrana, tak jest. No to chyba Astral ten pyrek ładnie. 9 pasy. 9. Mamy już 300 pucharków. I w sumie od 300 pucharków nie odbieramy żadnych nagród. Batalia. Zagramy sobie knockout challenge. Rzadko się gra knockout. Ale chyba że rzadziej Barleyem. Tutaj jest znak plusa. El Primo już deda. No i aj. Buzz Astral zdobył killa. O nie, nie zginę! Jest, dobra, zdobyłem killa. Buzz Astral najlepsza akcja. 10 pasów. Plus 5 nędznych, plus 4. To 17. 17 pucharków. Mamy mega dobrą pasę. Naprawdę. Na Piperkę. Może być Byron, może nas leczyć. A bardziej to mnie. No, czemu ten Sonic nic nie robi? Teraz za niego bot gra pewnie. Ale pokonał Mr. P. O, dobra. Obudził się. Najgorsza jest ta Piperka. Dobra. Piperka i Mr. P leżą. Dobra, Byron nie leczy.
Tak, a da się tu... Aha. Chciałem postawić na wodzie. Dobra, nice, pokonana. Musicie przyznać, ładnie to zrobiłem. Nie, no. Dobra. Dobra, no i pokonana. Najlepszą akcję ma Bo. No i ja jestem gwiazdą gry. 11 pasy. Lecimy dalej, nie zatrzymujemy się. Lecimy po 15 rang, potem po 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 i tak dalej, i tak dalej. Patrzcie, nie mogę przez to strzelać. Niedawno to odkryłem. Dobra, Piperka już pokonana. Jessie zdobyła killa. No to fajnie. Mewis Nawida. Najlepsza akcja Baza Astrala. Plus 8 i plus 5. Bo przez pasę, którą mamy potężną. 12 pasy i to jest na razie mój rekord. Szkoda, jak ją stracimy, ale mam nadzieję, że to się nie stanie. Dobrze, że nic nie robię i że rundy idą łatwo. Oj, nas Franek, Rosa, Grom i Squeak. Na Squeaka myślę, że może być ciężko. Na Groma, jeśli będzie dobrze rzucać, to też. Dobra, nam zginął Edgar. Ej.
Mam 16 HP, muszę stanąć. O, i mnie już leczy. Na szczęście mam na pomoc Baza, ale już nie mam.
Ja dzisiaj całą noc będę ładował ten. Ja dzisiaj przyjechał na chwilę i zobaczył. Jak umiesz to zrobić.
Oj, dobra, ginę. No niestety, to było ciężkie do ugrania. No bo Edgarus Pospolitus zginął cały. A! Dobra, nie, ja mam takiego loła. Dobra. U nich każdy żyje. Najważniejsze, żeby to Squeaka pokonać. Jest! Dobra, pokonany. I teraz tylko Rosa. Dobra, pokonają, dobra. Jest, runda wygrana. Last gierka. Oj, teraz jest nie najlepiej, bo Buzz Astral zginął, Edgar wykorzystał ulta. 3 na 2. Zaraz pewnie 3 na 1. Jest już 3 na 1. No i pokonałem Buzza Astrala, ale... Znaczy Groma, ale on mnie. No niestety porażka. No i co? Stracona pasa, najgorzej. No dobra. Trzeba pasę robić od nowa. Dobra, tam. Nie, zginąłem, jestem najgorszy. Dobra, ale mam już ulta.
Dobrze. Dobrze, panowie. Czy tam panie. Ali to jakaś dziewczyna, a ten typ, a ten Buzz Astral to ma tak dziwną nazwę, że nie wiem. No i dobrze. Wygrana. O to chodzi. Dziewiąta ranga. Jest dobrze. Lecimy dalej z tematem, no. Pro. Mam nadzieję, że ten pro naprawdę nim jest, a nie pro powinien na noob zamienić. DVR. Trwałem. Pum, pum. Dobra, to był pro, ale noob. Czyli taki normal. Nie! Dravel. Dravel przez V. Dobrze. No i Chestera będzie ciężko pokonać. Jako tik. No. On ma dalej ten atak. Znowu -1. Ale dużo misji się zrobiło. Więc fajnie. 10 gemów. 1000 punktów mocy. I jeden star drop. A nie, dwa star dropy.
A ja ścisz to.
Dobra. No, musimy grać dalej. Ale lagi. Dobra, w tej grze będą lagi. A nie, jednak nie będzie. Ale wczytywanie graczy to miały takie... Aha. Nie, mega, naprawdę. Tym razem ja nie z Bambicza, tak.
Dobra, pokonany Brock. Essa naraz do domu. No, to leci tutaj. A, nie, nie, nie. Uff. No i wygrana. Łatwo z nimi. Lepsza akcja Spike'a. Dostałem kudoks, ale fajnie, dziękuję. Plus 8. 3000. 100 kredytów. 100 golda i znowu dwa star dropy. Dobra, bardzo rzadki i no i znowu bardzo rzadki. Można ulepszyć naszą penę? Można. Na moją Shelly też sobie ulepszę. No i wyposażenie odblokowano. Dobra, chyba dwie rundy albo jedna dzielą nas od wbicia 10. rangi, czyli celu tego filmu. Dobra, Berry pokonany, ja jest. Berry pokonany, ja zresztą też. Dobra, RT pokonał. Kurde, Bonnie. Ej, no. Na Bonnie ciężko.
Nie, Shade. Nie no, zostaw. Jakbym dał ulta, to mu chyba jakieś wrażenie zadałoby.
Zostaw mnie.
No i przegrana. Dwie rundy. Bo dostaje się... Nie, na pewno dwie. Dostaje się po 8. Tak, dwie, trzy rundy. Dwie, trzy rundy. Ucha, że jakiś nędznik wpadnie.
Nie masz co oglądać takie głupoty? Ściągaj to.
Dobra. Wygrana runda.
Ściągaj to, bo widzę.
Ja idę. Moi pokonani.
Jeszcze tak
Najlepsza akcja Baza Astrala.
Chodź, opiszę.
Brakuje nam jednego pucharku do 10. rangi. Gramy z Piperką i Melodii na Byrona, Broka i Baza Astrala. Byron będzie zatruwać. Ja będę ginąć. Aj, no i zostałem z Melodii. Ajajaj. No, zostałem pokonany. Zostałem zmiażdżony przez przeciwników. Teraz Melodii od razu zginęła. Buzz Astral może teraz? Dobra, przegrana. No niestety. Ja mam dwóch pucharków.
Ale mały opening. 100 kredytów. No i mamy Jackie. No. Ja tutaj wezmę może Broka. 10 gemów.
A ja. Raz, dwa, trzy, bo wyłączam.
No i rzadki.
Albo
Ostatnia gra. Last gierka.
jak się maluje to
One game. Jedna gra. Dzieli nas. Dobra, mamy dwie peny, jedną M na Shelly, Jessie, Jackie, przepraszam, i Bo. Bo na środek. Shelly. Od niej ja się wywalam, bo od kogo innego. No i nice, wygrana. No i wygrana. Mamy 10. rangę. Ale fajnie. A więc... O, chwilkę. A więc dziękuję Wam za oglądanie. I jeszcze zobaczmy na peny, ile trzeba mieć. Dwa, prawie 3000 na peny jest. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, elo.